No, ja urodziłem się w Jodłowniku. Pierwszy raz byłem w Bielawie, mając niecały rok. Zachorowałem na zapalenie płuc i mnie furmanką przewieźli do... W tym czasie był lekarzem Wójtowicz. On jeszcze wtedy nie był konkretnym lekarzem. Do niego. On mnie zbadał. Podobno ja już siniałem wtedy już tak. Tego tego było to ciężko. Co dał, nie wiem, ale no żyję, nie? Także to przeszło. Pierwsze zapalenie płuc to było w czterdziestym siódmym roku. Bo jestem z listopada, to był jakoś, jakoś rok miałem zapalenie, silne zapalenie płuc, tak. To byłem pierwszy raz w Bielawie. Wtedy, być może pierwszy raz, tak. Drugi raz jechałem przez Bielawę, jak jechałem na ślub mojej ciotki do Rostecznika, do Rostecznika. Ja tylko pamiętam z tamtych, jak było, no, droga do, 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 do kościoła. Tam były, ten bruk był. Tam któraś dziewczyna mia-, niosła ciotki welon. Ja gdzieś tam przechodziłem, widziałem, jak ta ciotka szła po tej. No, dla dzieciaka to wychodzi, to daje się duża droga, daleko, nie? Pamiętam potem tylko taki moment, jak tam orkiestra grała i przechodziłem przez sień do, do czegoś, do jakiejś izby. No, jak, jako tam, nie wiem, to za, no, coś tam przechodziłem, no, co tam było, to nie, bo stołów tam zastawionych nie pamiętam. No i pamiętam, jak wracaliśmy furmanką z Ostasznika do Jodłownika, już nad ranem to było, bo już ja spałem, gdzieś się przebudziłem, pamiętam, mamo i śpi, śpi Juruś. <laughs> Takie, to był rok pięćdziesiąty, no, to miałem wtedy ile? Cztery lata. Jeszcze nie miałem czterech lat, bo to wcześniej było, było wesele gdzieś tam, nie, tak listopada, no. Z tamtego okresu, no co tam jeszcze? W czterdziestym piątym, tak. Najpierw przyjechali do Konina, a potem przyjechali do, do, do... Mama jechała w pierwszym transporcie, a ojciec jechał w transporcie którymś z kolei tam. Tak się złożyło, że ci sąsiedzi i z prawa i lewa też pochodzili z Buczacza, dalej z Buczacza, niżej z Buczacza, dalej z Buczacza. Machaj Mazur też z Buczacza, Pazik nie chodzi, pochodził z Buczacza, Czerkaski z Buczacza, Czerkaski, Datoń, ale jego żona z Buczacza.
No, krupiarze. No sporo tam była grupa z Buczacza. Ze szkoły podstawowej chodziłem w Ostroszowicach, to była szkoła podstawowa imienia Mikołaja Kopernika, od pierwszej do siódmej klasy, czyli roku pięćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty. W sześćdziesiątym kończyłem szkołę podstawową. Bardzo miło, dobrze wspominam nauczyciela Pawła Basa, który uczył matematyki, chemii, fizyki, śpiewu, prac ręcznych. Ja od urodzenia do, do małżeństwa, do już, do, do już urodzenia córki, do siedemdziesiątego drugiego roku mieszkałem, by, mieszkałem i zameldowany byłem w Widowniku. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego uczestniczyłem do Bielawskiego Liceum imienia Bolesława Chrobrego. Konkretnie do studia poszedłem w sześćdziesiątym ósmym roku. Wtedy zdałem, już pracując w Bezterzu, na, na, na studia zaoczne. Studiowałem na Wyższej Szkole Ekonomicznej, która potem została przekazana Akademię Ekonomiczną. Pracę dyplomową broniłem w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, uzyskując dyplom ukończenia wyższej uczelni. Było to w systemie dwuetapowym wtedy.